Poznaj historię o tworzeniu historii.
Cześć, nadaję do Was z Parku Śląskiego i jestem świeżo po moich dwóch prelekcjach. Wczoraj miałem w Gliwicach na konferencji er pe gie owej, dzisiaj miałem na seminarium literackim S K F u. Oba te wydarzenia sprowokowały mnie do myślenia troszkę o spójności mojego świata książki, którą, nad którą pracuję, żeby ją wydać. No i pojawił mi się naturalnie taki temat rejestru imion, ponieważ wczoraj rozmawiałem o spójności światów fantasy, a właśnie na przykład jeżeli chodzi o redakcję mojej książki, no to redaktorka w paru miejscach pytała się mnie o to, że postacie z różnych, a w zasadzie z tego samego miejsca mają bardzo różne imiona, właśnie z różnych rejestrów, że jest sobie na przykład właśnie Aramin, Korwo, Kalida, między tym wszystkim jest na przykład Wrzecionka i Byczek. No i faktycznie jak się na to spojrzy, czy Fiolet, jak się na to spojrzy, no to każde imię z innej parafii. No i akurat miałem to, jak wiele rzeczy przemyślanych, mianowicie doszedłem do wniosku takiego, że mój świat składa się z trzech kontynentów, które są ze sobą połączone półwyspami. One sobie fruwają gdzieś tam w niebiosach i pomiędzy nimi nie ma, tak jak tutaj, pięknej wody, tylko są niebiosa, co implikuje nam kilka różnych problemów. Natomiast też jest tak, że w tym świecie stosunkowo dobrze została opanowana taka sztuka magiczna, że są tworzone takie galery, które potrafią fruwać w powietrzu. Jest to, powiedzmy, magia na tyle rozpowszechniona i tania, że właśnie świat się stał znacząco mniejszy i w pewnym sensie przypomina nasz zglobalizowany wciąż, bo to się troszkę zmienia, ale wciąż zglobalizowany świat. Więc jeżeli mamy zglobalizowany świat, jeżeli mamy galeony powietrzne, które są w stanie dosyć tanio przenosić ludzi z jednego miejsca na inne, no to ten świat staje się dużo mniejszy. Więc jeżeli nie ma jakiejś izolacji, no to kultury się przenikają, więc w różnych miejscach różne postacie mogą mieć imiona z bardzo różnych właśnie rejestrów językowych, kulturowych. I to jest właśnie odpowiedź na to pytanie, jakie zadała mi moja redaktorka. No i to są takie rzeczy, które zawsze jak tworzymy świat fantasy, to, czy science fiction, to jest tak, że musimy się trzymać jakiejś logiki, tworzyć jakieś zręby, bo czytelnik musi to rozumieć, musi się w tym poruszać, musi się w tym móc odnaleźć. Jeżeli nie będzie w stanie tego zrobić, to zakłócimy mu zawieszenie niewiary, immersję i on się z tej powieści wybije. Ciężko mu ją będzie kupić, ciężko mu się będzie wczuć w konwencję i płynąć zgodnie z tymi takimi jakimiś umownościami, na które się chcemy z nim umówić, nomen omen. Myślałem sobie o tym, żeby to było dorozumiane, że czytelnik sam ma to jakoś tam wyłapać, no ale powiedzmy po dyskusjach z redaktorką stwierdziłem, że po prostu w dwóch punktach, w jednym zostanie to zajawione, że jest to jakiś jakby temat, że ja jako autor zrobiłem to świadomie, a w innym miejscu dużo później jest to wyjaśnione, tak jak mniej więcej mówię to na tym filmiku.
I mam nadzieję, że ci czytelnicy, którzy ten filmik jakby ich ominie, a książkę kupią, to nie zniechęcą się takimi elementami świata, tylko na tyle dużo dadzą mi czasu, żeby być w stanie zyskać to wyjaśnienie. No a jeżeli wy nie słyszeliście o mojej książce, o mnie, to na pewno was zachęcam, bo świat jest... Mm, są w nim różne jakieś tam dziwactwa, ale one są dziwactwami przemyślanymi i jakby bardzo się inspirowałem najlepszymi, typu Robertem Wegnerem i jego Mekhanem. Też myślę, że dużo doświadczenia sesyjne mi dały jako mistrza gry. Słyszałem, że na przykład wiele książek tworzonych na podstawie jakby sesji R P G na przykład jest słabych i nie jestem w stanie z tym polemizować, no bo nie znam zbyt wielu takich przypadków, czy udanych, czy nieudanych. Natomiast u mnie jest tak, że co prawda jestem doświadczonym mistrzem gry, ale moja książka i mój świat nie ma nic wspólnego z jakby światem, w którym grają moi gracze, więc nie panuje na, u mnie taka choroba, że zagrałem z kimś przy stole i chcę to teraz przenieść na inne medium, tylko jakby czerpię sobie z, z różnych moich doświadczeń i mm, wykorzystałem je, mam nadzieję, jak najlepiej do tego, żeby właśnie wspomóc się przy pisaniu. Natomiast jeżeli chodzi o naukę tego, jak to robić, to czerpałem ją nie z mojego stołu er pe gowego, tylko z książek różnych mistrzów. I myślę, że ten przykład imion może być takim, no właśnie, przykładem z braku synonimu tego, że różne rzeczy mam przekminione, w czym myślę, że pomaga mi bycie socjologiem i kolesiem, który właśnie o czwartej rano na imprezie jest tym typem, który filozofuje o rzeczach tak różnych, że teraz nie jestem w stanie tego wymienić, bo zabrakłoby mi pamięci w potężnym sprzęcie, którym się nagrywam. No. Mam nadzieję, że coś w tym wywodzie było ciekawego i że się zobaczymy przy kolejnym filmiku. Dzięki. Cześć.